W Polsce co godzinę stawiana jest komuś diagnoza nowotwór krwi, czyli białaczka.
Jestem Piotrek, mam trzynaście lat. Jeszcze dwa lata temu mogłem robić wszystko, co lubię. I nagle wszystko się skończyło. Zachorowałem na straszną chorobę, białaczkę. Aby wyzdrowieć, potrzebuję zdrowego szpiku. Proszę, pomóż mi. Może to ty jesteś moim genetycznym bliźniakiem. Może oddając mi cząstkę siebie, uratujesz mi życie. Zarejestruj się.
Pomóż Piotrusiowi i innym. Zostań potencjalnym dawcą szpiku i komórek macierzystych. Ten prosty dla dawcy zabieg może uratować komuś życie. Fundacja D K M S zaprasza do rejestracji. Sobota, trzydziestego pierwszego maja, Centrum Kultury Zamek. Od jedenastej do siedemnastej. Pamiętaj o dokumencie z numerem PESEL. Przyłącz się do walki z rakiem krwi. Szczegóły na w w w kropka d k m s kropka p l lub pod numerem telefonu dwadzieścia dwa osiem osiem dwa dziewięć cztery zero zero.